Kochani, po dziesięciu godzinach lotu, międzylądowanie w Egipcie, jesteśmy w Kenii, Mombasa. Zobaczcie, jesteśmy na lotnisku. Tak to wygląda. Pięknie, takie stylowe, nie? Cztery dni w hotelu i trzy dni safari. Witamy w Kenii. Uhu. Jesteśmy w pokoju, w końcu, po osiemnastu godzinach. Zaraz wam szybko pokażę. Takie jest łóżko. Tu jest ochrona od różnych, wiecie, komarów, nie wiadomo czego. Tutaj taka szafa, łazienka, woda do picia, prysznic, kibelek, bardzo duży pokój w ogóle. Ja po osiemnastu godzinach podróży. I tak wygląda kasa, zobaczcie. <laughs> Kenia. Pokaż, pokaż. To jest tak, tysiąc to jest dziesięć dolarów. Dzielimy wszystko przez sto i mamy wartość w dolarach, czyli tu jest dziesięć dolarów. Dobra, kochani, słuchajcie, idziemy szybko spać, jutro się widzimy, pokażę wam plażę, wszystko, wszystko, wszystko.
I też chciałam z wami się podzielić bardzo ważną rzeczą, safari. Bo jak pojedziecie do Kenii, o, po prostu musicie, to jest must have, safari. No i większość ludzi bierze, nie? Czyli tam cztery dni w hotelu, trzy dni safari, tak jak mamy my. I e, co ja też polecam, żeby nie brać safari od razu po przyjeździe, w stylu trzy dni safari, czy tam cztery dni safari, od razu jak przylatujesz do Kenii i później hotel. To się nie opłaca, bo była wczoraj taka rodzina, słuchajcie, jesteśmy na lotnisku, dwunasta w nocy, w pół do pierwszej. E, wszyscy są mega zmęczeni, bo to nie, samolot nie był Dreamlinerem, to był zwykły samolot takich, wiecie, Wizz Air, jak tanie linie lotnicze. Jedzenia żadnego, nic nie było. Trzeba było wszystko kupować samemu, jeżeli chciało się jeść. I wyobrażacie sobie, stoimy na tym lotnisku, jest dwunasta trzydzieści i ten przewodnik z Rainbows, bo pojechaliśmy z Rainbow, mówi, proszę Państwa, dwunasta trzydzieści macie odbiór z hotelu o czwartej trzydzieści, a w hotelu byliśmy o trzeciej w nocy, bo droga była katastroficznie zła i jechaliśmy chyba właśnie z dwie i pół godziny do hotelu i wyobrażacie sobie, i ty masz safari i musisz wstać o czwartej trzydzieści i musisz zrobić za te tam trzy lub cztery dni, dni tysiąc czterysta kilometrów. Wyobrażacie sobie? Ja teraz jeszcze słabo funkcjonuję, myślę, pójdę teraz na śniadanie i szybko na plażę, <laughs> żeby, wiecie, tam pospać. A wyobraźcie sobie safari, jakie zwierzęta, jakie żyrafy, jakie tygrysy.
Prześpisz całe safari, więc to jest bardzo moja, bardzo ważna uwaga. Jak ktoś będzie się wybierać do Kenii, to bierzcie sobie na początku cztery tam ile, czy ileś chcecie dni w hotelu, żeby odpocząć, bo naprawdę bardzo ciężki ten przelot z międzylądowaniem w Hurgadzie, a później sobie bierzecie safari normalnie już wypoczęci, jedziecie, zwiedzacie, robicie zdjęcia i tak dalej. Słuchajcie, gadu gadu, ale trzeba tutaj wychodzić z tej pięknej miejscówy. No i uwaga, jak zawsze, backstage, jak nagrywam TikToki. Chcę nagrać teraz TikTok, co dostaniesz na śniadanie w hotelu w Kenii. Za ile nie powiem, bo kupowaliśmy cały, wiecie, tygodniowy wypad, więc ja nie wiem, ile kosztuje dziennie tutaj śniadanie. Ale uwaga, jak tutaj to wszystko wygląda. Wybrałam tło, nasze łóżeczko i oświetlenie, wiecie, żeby fajnie przeciwko okna. Więc tu już mam przygotowany setup. Co dostaniesz na śniadanie w hotelu Kenii? Jastrząb jest głodny. Słuchajcie, idziemy jeść śniadanie. Wszystko wam pokażę. Zostańcie ze mną. Go! No i tak to było, słuchajcie. I naprawdę, lecimy na śniadanie. Tutaj też wam pokażę. Bo Jastrząb jest głodny. Go! Ooh, I'm sexy and I know it. Dzisiaj my, my outlook for today. Shorty H and M, e, koszuleczka Zara, e, flip-flopy Havaianasy. Tyle. Już jesteśmy na plaży. E, zobaczcie, tu gdzie ja teraz idę, to wczoraj była woda i, i jak widać, zobaczcie, jak jest brudno, nie? To są te wodorośli e, z oceanu. Jeżeli macie dużo czasu, na przykład miesiąc, lecicie sobie do Kenii i później z Kenii, bo jest czterdzieści kilometrów do Tanzanii, jedziecie, kurczę, no idziecie na piechotę do Tanzanii i nie trzeba wracać do Polski i później z powrotem dziesięć godzin lotu i do Tanzanii, tak jak my planowaliśmy. I nie wiem, czy w ogóle e, to jest możliwe, bo słuchajcie, przelot naprawdę jest bardzo ciężki. Naprawdę. Więc jeżeli, jeżeli macie trochę więcej czasu, możecie też zrobić tak, że tydzień w Kenii, a później sobie jedziecie tydzień do Tanzanii, ale to już, już na własną rękę, wiecie, bo nie ma takich e, e, wycieczek normalnych, że można kupić, co nie?
Ale to jest bardzo fajny pomysł, słuchajcie, dla kogoś. Zdradzam wam pomysł. Powiem wam, <laughs> jestem w szoku. Trochę się boję różnych tych rybek, krabów. Ja tego się boję, ale ponieważ jest teraz woda low, nic nie ma, można sobie pospacerować. Zobaczcie, jaka pieczara. Ua, to jest mokre i śliskie. Jak wam się spodobały te ryby? Ja byłam w szoku. Pierwszy raz w życiu widziałam coś w wildlife, nie? Nie w jakimś akwarium, a po prostu na żywo. Czaicie? Fajny ten koleżek. Nie chodzi z nami, pomaga nam. Fajny. Mi się podoba. Słuchajcie. <laughs> Super. Kenia the best. A ten hotel e, The Chalet Island. Naprawdę. Poczekajcie na jakiś last minute, bo ceny są bardzo drogie. Za jedną noc siedem stów, ale my jesteśmy cwani. Kupiliśmy last minute w bardzo dobrej cenie. Naprawdę w bardzo dobrej cenie, ale ten P C R test musi być zrobiony, więc e, musicie być zdrowi. I u nas było tak, że w środę e, o czternastej zrobiłam test, o dwudziestej już miałam wynik i od razu kupiliśmy wycieczkę, bo trzeba jeszcze apply for visa pięćdziesiąt dolarów, ale to bardzo szybko się robi. I no i później, wiecie, masz czwartek, a w piątek o jedenastej wylot. I w czwartek już nie było żadnych wycieczek, więc ostatni taki last call to jest środa. I to jest, wiecie, jestem kombinatorem, polecam wam. Zaoszczędzicie sobie dwa tysiaka z takim mykiem. Ale musicie mieć, bo wiadomo, urlop zabukowany i tak dalej, i tak dalej. Coś się rozgadałam, ale już jesteśmy na drugiej części e, plaży, więc zobaczymy, co ten pan nam jeszcze ciekawego pokaże.
Or just eat like this? They cook it. They do pee pee.
To drzewo się nazywa mangrove i zobaczcie, jakie ma korzenie.
I said morena, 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 I'll give you my love. Słuchajcie, jest ten moment. Już pędzimy na mainland do Diani. E, idziemy teraz znaleźć, znaleźć łódkę. I łódką popłyniemy na ten mainland. Tam na nas czeka taksówka. Taksówka nas zabierze do Diani. Mini spacerek, a później najdroższa i najlepsza restauracja w Kenii. To jest wejście, już jesteśmy. Zobaczcie, jakie to jest ładne. Wow, pięknie to jest. Wow. Słuchajcie, jestem w szoku. A dopiero będziemy zamawiać, zobaczymy, co tutaj będzie. Beef carpaccio.
Trzeba trochę pobrać te.